Minęła 9:00.
Witam Państwa serdecznie.
Pogadajmy. Co się dzieje? Ale przeżyliśmy Independence Day.
Tak, palce wszystkie?
<laughs> No to palce to tam palce.
Także urodziny.
Ważne jest to, że życie człowiek ocalał, tak? Ty znasz wyniki ostatnie notowania.
Ostatnie notowania chyba 72 strzelaniny, czy tam tylko na trzydniowy weekend to się 30 czerwca w Elmhurst, czyli tutaj zaraz obok Chicago, pastor Artur Pawłowski.
Tylko to się nie postarali. No, byliśmy, widzieliśmy, nagraliśmy, przeżyliśmy.
Nagraliśmy. <laughs> Wydarzenie niesamowite.
Pastor Pawłowski podkreśla na każdym kroku swoją polskość. Niesamowita atmosfera przede wszystkim.
Tak.
Pastor zaczął z szerokim powitaniem, bo powitał Amerykę, powitał Chicago, od razu powitał również Polonię.
No to jest, wiesz, to jest człowiek z charyzmą. To jest człowiek z charyzmą. Było widać, że zaangażowanie na całego tego tłumu, bo tam jest jedna sala była wynajęta, musiano otworzyć drugą salę, także były podwójna widownia.
No trochę było widowni.
Także ludzi było naprawdę, no ja się nie spodziewałem tego, ale widać, że pastor przyciągnął ludzi. Mimo że jeszcze to jest taki początek jego, powiedzmy, tej działalności tutaj w Stanach Zjednoczonych.
Ale on bardzo dobrze układa swoje wystąpienia, tak? Bo powiedział właśnie i o królu Sobieskim, powiedział i o husarii, tak? I opowiadał te wszystkie rzeczy, podając przykłady, że co żeśmy zrobili pod Wiedniem, jak wyglądała konstytucja, tak zwana druga konstytucja.
Czyli też jesteś po mojej stronie.
Thank you. Hello, America. Hello, Chicago. And for the Polish people, I'll ask someone to come and join me. Ewelina is going to say a few words. This is for the Polish Hussars. Chciałem przywitać polską husarię.
Pozdrawiamy wszystkich. Ja myślę, że iskra wyjdzie od nas, od Polaków, bo jesteśmy naprawdę niesamowitym narodem i się cieszę, że mogłam poznać tutaj pastora na żywo i razem będziemy mogli walczyć nie tylko o wolność Polski, ale też na całym świecie.
Reportażem, takim kieszonkowym reportażem ze spotkania z Arturem.
Także pozdrawiamy Was serdecznie, nagrywamy wszystko na żywo, więc będziecie mogli sobie to zobaczyć i trzymajcie się.
No ale wiesz, Świetnie konstruuje swoje przemówienia. Właściwie kazania czy przemówienia.
As you
Świetnie konstruuje, dlatego że i powiedział o Polsce, i powiedział o historii, ale też świetnie przeszedł do współczesnych rzeczy.
Natomiast tutaj mamy do czynienia z pastorem polskiego pochodzenia, który jest w Kanadzie i stawia opór tamtejszemu prawu. Kanada w tej chwili jest taka, że nie wolno nawet dawać pożywienia ludziom bezdomnym, co on robi, za co jest karany. Notabene teraz przeczytałem bodajże wczoraj, że w Warszawie chcą takie samo prawo wprowadzić, ponieważ ludzie bogaci nie bardzo lubią, jak na ulicach są wydawane posiłki biednym.
Aha.
Ta Kanada, która jest niesamowicie, z niesamowitym socjalem, z niesamowitym wszystkim, tylko nie możesz być biedny, bo jeżeli jesteś biedny, no to my już ci nie możemy pomóc.
Ale ja myślę, Leszek, że to chodzi o to, że nie możesz być prywatną osobą, musisz być państwowy. A pastor Artur robi to sam, samodzielnie. Robi to wszystko samodzielnie, poza całą sferą rządową. I myślę, że to jest powód, dla którego jest niszczony. Zresztą już żeśmy komentowali jego aresztowanie. Aresztowanie, które wyglądało jak aresztowanie, no co najmniej, no, bossa jakiejś mafii dużej, tak? No.
Tak, no to jest właśnie, to jest przykład tego komunizmu kanadyjskiego, który jest już naprawdę taki, wiesz, daleko posunięty.
Tak.
Zresztą pastor to zwrócił uwagę na jedną rzecz w swoim kazaniu, że Kanada w tej chwili w dwóch ośrodkach szkoli żołnierzy chińskich, którzy jest to najgorsze zagrożenie, bo to jest wprowadzanie takimi tylnymi drzwiami.
Chińczyków. No.
Także wiesz, dzisiejsza wojna to nie są żołnierze w okopach, tylko to są elektronika kontra elektronika.
Masz rację.
Wchodzi i...
Ale to jest bardzo szeroki temat. Pastor Artur tylko nawiązał do tego tematu. Natomiast bardzo dobrze powiedział o wartościach związanych z młodzieżą, ze szkolnictwem, z tym, jakie spustoszenie robią ruchy gender wśród młodzieży. Bo to jest...
Tak, no wiesz co, ja ci powiem jedną rzecz, to co powinien robić pastor. Pastor jest tym przewodnikiem, jest tym pasterzem, który nie cofa się w momencie zagrożenia, nie cofa się w momencie, kiedy coś się pojawia.
Tak, ale
Powiedzmy, wiesz, nie jest takie...
dlaczego pastor jest przewodnikiem? Bo zna mapę drogową. <laughs>
No tutaj leży przed nami mapa drogowa i to jest właśnie ta wytyczna, którą pastor...
No, leży. Pastor zna doskonale i wie, jak pokierować tymi ludźmi, żeby wracali z powrotem na właściwe tory.
Najczęściej spotykany argument teraz to jest takie, o kim ja jestem, żeby kogoś oceniać. My musimy dopasować postawę danej osoby, czy swoją, do Biblii. Musimy się nauczyć odróżniać dobro od zła.
No i wszystko zaczyna się w szkole. Jeżeli młodzieży zostaną wtłoczone złe punkty odniesienia, a dzisiaj mamy trzy główne punkty odniesienia. Bóg, człowiek i kasa.
No,
Zobacz, jak wielu ludzi właśnie ocenia wszystkich poprzez kasę, albo ocenia poprzez tak zwane człowieczeństwo, czyli odnosi się do człowieka. A tyle jest prawd, ile ludzi. Tak? Każdy ma swoją prawdę, każdy ma swoją słuszność. Natomiast
każdy ma swój punkt widzenia, bo przecież każdy żyje z nas w innych warunkach, w innym środowisku.
każdy, absolutnie, to jest ten punkt odniesienia człowiek. Ale w momencie, kiedy odnosisz się do punktu takiego, jakim jest Bóg, wszystko się normuje. Nabiera takiego wymiaru, że możemy się porozumiewać, tak? Że możemy nawzajem wymieniać się różnego rodzaju myślami, jeżeli mają wspólny punkt odniesienia. Zobacz, że ludzie, którzy wierzą w tak zwany punkt odniesienia człowieka, powodują chaos.
No tak, no bo każdy człowiek jest innym punktem odniesienia, no więc to jest, wiesz, nie da się ustalić czegoś konkretnego, tylko
Tak. No da się ustalić, przecież ustalili 72 płcie, więc no
w Europie chyba było 56, tak mi się wydaje, czy 7.
nie, to się ciągle zmienia, dlatego że odkrycia są na nowo.
Nie jestem pewien.
Każdy coś odkrywa z tym. Natomiast to, co odkrył pastor, no to była rewelacja po prostu.
No tak, to była edukacja przez pastora, że są trzy płcie, czyli jest
Trzy płcie, tak.
I only know three genders.
mężczyzna, kobieta i
Only three.
głupcy.
Men, yes, three.
Głupcy. I głupcy, tak. Szukałem.
Three. You don't know your genders. I'll educate you. Three. Men, women, and stupid.
Pastor całe to swoje kazanie czy przemówienie zakończył tym właśnie pięknym akcentem, że wróćmy do tego punktu odniesienia, który się nie zmienia. Dlatego, że punkt odniesienia, jakim jest człowiek, zmienia się codziennie. Punkt odniesienia, jakim jest Bóg, nie zmienia się.
Jest niezmienny. Mamy tą, wiesz, ten grunt pod nogami, który nam powoduje, że możemy...
Tak. I tak pastor Artur zakończył Spotkaniem.
Tak, wiesz, ja ci powiem, to jest coś niesamowitego, bo cały czas było, wiesz, wszyscy mówią o beznadziejności tej sytuacji, że właściwie nic się nie da zrobić, że jesteśmy, wiesz, to już tak daleko poszło, że to już tu się nic nie da z tym zrobić.
Powrotem.
A ten człowiek, będąc właściwie, wiesz, no pastorem, nie ma żadnych możliwości, nie ma jakichś specjalnych, wiesz, przekazów, jakichś czegoś specjalnego, porusza ludzi, no porusza Amerykę. Jego film z aresztowania oglądało mnóstwo ludzi na całym świecie. Jakieś tam inne rzeczy, czyli ten jeden pojedynczy człowiek, który wydawałoby się, że no nie ma szansy, nie ma szansy, najmniejszej szansy nie ma. Stawiany przed sądem, ileś tam mandatów, skazany ileś tam krotnie, coś tam jeszcze i tak dalej. I skazany za to, że dożywia czy karmi biednych ludzi w czasie mrozu, że organizuje msze, że za jakieś tam inne, za te wszystkie rzeczy, do których on jest powołany.
Tak.
Marek, ilu takich pastorów gdzieś jest tutaj, których żeś słyszał, żeby właśnie w ten sposób się odnosili do życia? Ja bym zakończył może w ten sposób, że kapitalne spotkanie, kapitalne przemówienie, kapitalna sprawa energetyczne, dające niesamowitą nadzieję na przyszłość.
Energetyczne, no.
No tylko musimy po prostu wziąć tą przyszłość troszeczkę, wiesz, w własne ręce i zacząć robić na tym etapie, na którym możemy. Dbajmy o tą naszą działkę, nasz, wiesz, nasz ogródek i w ten sposób odzyskamy grunt.
Okej, dziękuję bardzo w takim razie.
Dziękuję również.
I do miłego w takim razie.
Do następnego.
Do następnego razu.